Zobaczcie, co ja tutaj mam. Pomalowany błotnik. Jak wyglądają w słońcu te drobinki. Już się nie mogę doczekać, jak go poskładam. Boczki też polakierowane. Wszystkie uchwyty błotników. Pewnie powtórzę to z dziesięć razy, ale bardzo dobrze wyszło. Taki rant dałem dookoła błotnika. Bak już założony. Fantastycznie wyszedł. Na pewno nie widzicie na kamerce tego efektu. Emblematy, znaczki B M W już zamówione. Akumulator trzeba trochę podładować, bo się rozładował, jak tutaj wszystko podłączaliśmy. Nie odpalaliśmy silnika, tylko prąd pobieraliśmy. Podłączamy obrotomierz, chowamy wszystkie kable i składamy ją do kupy. Jeszcze brakuje tylnego przewodu w stalowym oplocie, bo tamten okazał się, co miałem, za długi. Tutaj się zestresowałem, że coś porysowane, a to pozostałości pasty polerskiej. Fuh. Polutujemy tu elegancko te przewody wszystkie. Zaraz je owiniemy ładnie izolacją. Musimy te kable, musimy te kable pochować, aby że... Musimy te kable pochować, żeby jak najmniej było je widać. Musimy te kable pochować, żeby jak najmniej było je widać. Rant na błotnik naklejony, bardzo dobrze to wygląda. Na przedni też tak będę musiał nakleić. Przewody w stalowym opłocie właśnie przyszły. Tył muszę zrobić. Przedni obieg już jest zrobiony, skończony. Musimy jeszcze raz posprawdzać kable, bo wyłącznik tutaj nie działa. I stan paliwa na tej kontrolce.
Przewód wymieniony. Krótki idzie od pompki od razu do zacisku. Wcześniej jak było A B S, to tutaj tyle tych przewodów, kabli było, że masakra. Spora redukcja masy na samych przewodach i na samych tych linkach tutaj i na tym A B S-ie. Ten sam komputer A B S-u mnóstwo waży. Nie wiem, ile on może mieć. Prawie pięć kilogramów, wydaje mi się, że będzie miał. Z układu spuściłem cały płyn, więc będziemy musieli odpowietrzać. Jest to bardzo łatwe na tylnym zacisku. Tutaj będziemy dolewać płynu, tu popuszczać, pompować. Dokładnie tak jak w każdym innym motocyklu. Producent zaleca do B M W K tysiąc sto do cztery. Macie też tutaj zawsze napisane na tym dekielku, jaki lać płyn hamulcowy. Koszty dodatkowe przy B M C się niestety porobiły. Ten czujnik sto pięćdziesiąt złotych. Ten, co wam wspominałem, tutaj jest zamontowany. No i okazało się, że niestety ten pływak i tutaj mechanizm, nie wiem, czy tutaj się ten drucik przerwał, czy co, jest bardzo cienki tutaj wszystko, ale nie działa. Musieliśmy zdemontować, jeszcze się przyjrzę dokładnie, o co tam chodzi, ale musieliśmy zdemontować tej mojej B M-ki, bo tutaj nie działał wskaźnik paliwa. A teraz co? Nie działa, dlaczego? Nóżka boczna, czek. A, no tak, nie działa pewnie dlatego, że jest niepodłączony. <laughs> No i dobra.